Siemaneczko ludzie i zwierzęta oraz ty malutki hejterze, o siema. Jestem Aduś, to jest kolejny odcinek Konsultanta. Tak sobie oparłem ostatnio w sumie. Kupiliśmy stolik i o dziwo, ten stolik idealnie, a w sumie już go mogę tam dać, bo wieczorami go przesuwamy tu i zobaczcie, idealnie on pasuje tutaj. A w ciągu dnia jest tutaj przy łóżku. O, w sumie tu dzisiaj będzie sam stolik na nagraniu. I ogólnie to jest stolik do telewizora. I z tyłu nawet jest komplet, żeby podłączyć, żeby przypiąć stolik do ściany. A no tego nie montowałem, bo tylko ta końcówka szpeci, a tak to jest stolik, który chciałem, bo ogólnie ten stolik w ogóle ciężko było go na magazynie znaleźć i w całej Ikei, bo były takie standardowe po dwie paczki, 3, 4, takie kwadraty, tam było chyba 50 cm na 50 cm, ale to takie, no już to było i wrzuciłem, a teraz jest po prostu takie z dolną półeczką, a właśnie dolna półeczka jest idealna, bo można różne pierdoły tam postawić. Ostatnio miałem, tak na szybko powiem, bo nie chce mi się gadać, a mamy niezbyt dużo czasu, bo już połowę czasu zabrałem. Ostatnio, teraz będę opowiadał w ogóle drugą rzecz, która nikogo nie interesuje. Także jak siedzisz na kiblu, to jest idealny konsultant. Jak każdy. Nie wiedziałem, jak podłączyć pada od Xboxa do komputera. Wszyscy mówili, że tam trzeba mieć specjalny kabel, specjalny program. A ja, dobra, już mi się odechciało, ale później tak, a dobra, zobaczę, podłączę po prostu najzwyklejszy kabel do ładowania telefonu czy czegokolwiek innego, jakiegokolwiek innego urządzenia. I co się okazało, wystarczy podłączyć kabel, a komputer już sam skuma, że jest podłączony pad od Xboxa i jest kompatybilny z grami, czyli na przykład jak wchodzisz w grę, to gra już wie, że jest podłączony pad od Xboxa i nie musisz nic więcej robić, zupełnie nic nie trzeba ustawiać. Ba, nawet nie trzeba, nie wiem, czegoś aktualizować, jakichś sterowników pobierać. Po prostu podłączysz pod USB pada, no i normalnie masz działającego pada w grze. I to nawet w takiej starej wyścigówce. Dzisiaj pobrałem taką starą wyścigówkę, bo mało jest gier, żeby dwie osoby grały, że wiesz, na górze i na dole, że ekran jest podzielony. Także nawet w takich starych grach to się, kurde, chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć, ale dzięki, że mogłem się wygadać, dzięki, że mnie wysłuchaliście. Widzimy, słyszymy się już jutro. Jak zwykle o tej samej porze, o 18 był z wami Aduś. No, trzymajcie się i cześć.